Czerwiński. Długi wyrzut w pole karne. Tutaj Fosmańczyk, ręka karny. Rzut karny dla Gieksy. Brzęczek, rzut karny jest dla Gieksy. Kto do niego podejdzie?
No takie zupełnie przypadkowe zagranie.
Goncerz. Goncerz. I nie ma. Nie trafia Goncerz w bramkę. Abramowicz daleko z autu wskakuje tam. Jeszcze gol! Samobójczy gol! Jest jeden do zera dla Gieksy. jeden do zera.
Uf, no to zwieńczyliśmy okres naszej lepszej gry bramką. Mamy prowadzenie na trudnym terenie.
I nikt, nie, nikt tego nie strzelił, ale kibice, piłkarze Gieksy idą się cieszyć do kibiców. No, był samobój po okienku, po tym wrzucie z autu piłka trafiła w głowę jednego z zawodników i trafiła w okienko. Mamy jeden do zera.